Sektor.
Ej, tu jest ich gildia.
Jest typ! Jest typ! Dwóch. Klepa Aduś, ten co wleciał. Nie mam. Perełkę tam cykam, żartowałem.
<laughs> Ale się zamurowali, ty.
<laughs> Patrz jakie nóżki.
<laughs>
XD. O kur...
Spierdalamy?
Ej, robimy kreta? Już je. Koksa zjadł chyba. Ale oni weszli, czy co zrobili?
No, weszli. Poszli na nich.
Jest typ, jest typ.
Gdzie?
ZHMC, czekaj. Jest... Proponowałbym na nich nie iść, bo jest tak z, nie wiem, 10, 15 około.
Dobra, to w drugą stronę.
Kolejny gościu dołączył do ZH.
Dwóch typów! Ej! Drugi typ, zjadł koksa, ej, Rafcie, oraj.
O kurde.
Ej, ja koksa jem.
Ej, w drugą stronę oram. Oni cię gonią.
Wiem.
Pomóc ci czy oraj sobie?
Nie oraj.
<laughs> To niezła klepa, że on koksa przed walką zjadł.
No rich.
Idę ci pomóc, najwyżej dodam.
Cio, prawo. Chory. Koksa zjadli. Ej, chodź oramy, chodź oramy.
Dwóch?
No,
Znaczy, ale oni we dwóch koksa?
no chyba tak. No bo jeden koksa, jeden raz.
Dawaj w inne strony oramy.
Kurde.
Ale oramy, dobra?